W komplecie na internecie. Bo internet, bo internet łączy wszystkich i każdy musi. No musi go mieć, no bo jest fajny, bo jest fajny i genialny. No i dla każdego jest osiągalny, bo jest fajny i genialny i dla każdego jest osiągalny. Internet łączy ludzi, ludzi, internet. Łączy ludzi, ludzi, internet. Łączy ludzi, ludzi, internet. Łączy ludzi, ludzi, la la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mój internecie, mój ty internecie, jesteś mi wszystkim i bardzo kocham ciebie. Dziękuję.